Sadio Mane oficjalnie dołączył do Al Nassr. Jakub Kiwior pozostanie w Arsenalu. Jest w planach Mikela Artety. F C Barcelona straci więcej niż zarobi na sprzedaży Ousmana Dembele do Paris Saint-Germain. Andre Onana był wściekły na Harry'ego Maguire'a. Prawie go nie uderzył w trakcie meczu. Al Ahli Roberto Firmino dostało łomot, a trener rywali szydził z nich po meczu. Gianluigi Buffon po dwudziestu ośmiu latach kończy przygodę z piłką nożną. Edinson Cavani zaprezentowany w Boca Juniors, a Diego Godin także zakończył karierę, ale jego kibice po meczu omal nie pobili. Siemano, ja jestem Mateusz, a to są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. Skoro tutaj już jesteście, to prawdopodobnie interesujecie się piłką nożną i bardzo dobrze. Warto ten kanał subskrybować, aby do nas dołączyć i żeby nic z was nie ominęło. Życzę wam miłego, udanego dnia i zapraszam do oglądania. Od wielkiej gwiazdy Liverpoolu przez nieudaną przygodę w Bayernie Monachium aż po wyjazd do Arabii Saudyjskiej. Jeżeli pomyśleliście o Sadio Mane, to tak, macie rację. Właśnie wczoraj został oficjalnie ogłoszony nowym zawodnikiem Al Nassr, czyli dołączył do klubu Cristiano Ronaldo czy Marcelo Brozowicza. To, że Sadio Mane trafi właśnie tam, było tak naprawdę wiadome od kilku tygodni. Po prostu czekaliśmy na oficjalne potwierdzenie tego transferu. Gwiazda Południa zgarnie za niego trzydzieści milionów euro, a sam zawodnik będzie kopał piłkę w Al Nassr co najmniej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a jego roczne wynagrodzenie będzie wynosiło czterdzieści milionów euro netto, czyli już po tym jak opłaci wszelkie podatki. Zdecydowanie największym błędem w jego karierze był transfer do Bayernu Monachium. Zdecydowanie się tam nie sprawdził, ale i oczekiwania po odejściu Roberta Lewandowskiego były naprawdę wysokie. Ale spokojnie w tym momencie mógłby wrócić do takiego Premier League, co prawda może już nie do Liverpoolu, ale na przykład Newcastle United i tam kontynuować swoją karierę. Ale widać, że w tym momencie wygrały pieniądze. W każdym razie dla nas to i tak znaczenia nie ma, po prostu życzymy powodzenia. Manchester United w ostatnich latach wydawał wiele pieniędzy na zawodników, którzy się nie sprawdzili, no i w efekcie te pieniądze okazywały się być po prostu zmarnowane. Idealnym przykładem takiego transferu jest Donny van de Beek, który został sprowadzony z Ajaxu i nie szło mu najlepiej, a nawet zmiana trenera i zatrudnienie Erika ten Haga niewiele zmieniło. Co prawda w międzyczasie często był kontuzjowany, ale wszystkiego na to nie można zwalać. Fabrizio Romano podaje, że jego odejście z United jest coraz bliższe, a po Holendra zgłosił się Real Sociedad. Czy ta transakcja ostatecznie stanie się faktem, tego jeszcze nie wiemy. Był to dopiero pierwszy kontakt pomiędzy klubami, ale możliwe, że coś z tego będzie. Za to na pewno coś będzie z Jakuba Kiwiora, który jest ważnym elementem w układance Mikela Artety, co potwierdzają media. Na przykład dziennikarz Nicola Schira podaje, że pomimo zainteresowania innych klubów, Mikel Arteta zdecydował, że Polak nie trafi na wypożyczenie i pozostanie piłkarzem Arsenalu w tym sezonie.
Oby Kiwior w tym sezonie miał więcej okazji do gry i nawet jeżeli nie będzie dostawał pełnych dziewięćdziesięciu minut, to bardzo ważne, aby co jakiś czas na boisku się pojawiał. To zdecydowanie pozytywnie wpłynie na utrzymanie formy, a jak wiemy, bez regularnej gry o to będzie niesamowicie ciężko. Pierwszy większy sprawdzian dla kanonierów już szóstego sierpnia. Wtedy zagrają o swój pierwszy tytuł w tym sezonie, dokładnie o tarczę wspólnoty, a ich rywalem będzie Manchester City. Przenosiny Ousmana Dembele do Paris Saint-Germain są praktycznie już tylko kwestią czasu, co potwierdzają ostatnie medialne doniesienia. Zawodnik miał osobiście wpłacić klauzulę odstępnego wynoszącą pięćdziesiąt milionów euro, ale Barcelona tyle nie dostanie. Dziennikarz Matteo Moretto podaje, że klub otrzyma zaledwie dwadzieścia siedem milionów euro, a pozostałe pieniądze trafią do piłkarza, jego agentów oraz pośredników. Duma Katalonii na pewno liczyła na więcej niż te dwadzieścia siedem milionów euro, ale w planach mają zamiar wykorzystać te pieniądze na wzmocnienie linii pomocy, a na oku już od dłuższego czasu mają Bernardo Silva z Manchesteru City. Przypomnijmy, że Katalończycy w tym okienku transferowym zakontraktowali Ilkaya Gündogana, który także był sprowadzony z ekipy prowadzonej przez Pepa Guardiolę. Andre Onana ostatnio dołączył do Manchester United i w zasadzie to wystarczyło tylko jedno spotkanie z Harry Maguire'em, aby pomiędzy tymi zawodnikami doszło do spięcia. Andre Onana to oczywiście bramkarz, a Maguire środkowy defensor, tak więc ich współpraca w trakcie boiskowej rywalizacji jest praktycznie ciągła. Reprezentant Anglii w meczu sparingowym z B V B popełnił jednak błąd, stracił piłkę i tylko interwencja Andre Onany uratowała klub przed utratą gola. Golkiper wtedy chwilę po zakończeniu akcji już nie wytrzymał i wściekły wyskoczył do Harry'ego Maguire'a, ale jakoś mu się nie dziwię. Całe szczęście go nie uderzył, choć po tym nagraniu widać, że było naprawdę blisko. Saudyjskie Al Ahli w tym okienku transferowym dokonało kilku ważnych i ciekawych wzmocnień i mówię tutaj szczególnie o tych z Europy. Do klubu zawitał między innymi Roberto Firmino czy Eduardo Mendy. Ostatnio przystąpili oni do rywalizacji z tegorocznym beniaminkiem Bundesligi, czyli Heidenheim, i dostali potężne lanie sześć do dwóch. Nie dość, że poziomem sportowym nie dorównywali do niemieckiego klubu, to grali jeszcze ostry i niebezpieczny futbol, który rywali narażał na kontuzję, a to miało być po prostu takie spotkanie sprawdzające. Trener Heidenheim nie miał litości i na konferencji prasowej po meczu, co prawda w subtelny sposób, ale skompromitował rywali. Niestety ten mecz nie był takim sprawdzianem, na jaki liczyliśmy. Pod koniec meczu boisko było całkowicie zalane, przez to nie można było rozgrywać prawdziwego meczu. Przede wszystkim jakość przeciwnika nie była tym, czego potrzebowaliśmy jako wyzwania. Dobrą rzeczą jest to, że zagramy tu kolejny mecz z cypryjskim Pafos. Mam nadzieję, że to będzie dla nas lepszy test. I co ciekawe, to wstępnie planowano, aby rozegrać dwie połowy po sześćdziesiąt minut. Spotkanie jednak przerwano po upływie dziewięćdziesięciu jeden. Warunki pogodowe były coraz gorsze i dalsza gra nie miała sensu. A przypuszczam, że niemiecka ekipa wtedy tak na spokojnie i tak załadowałaby kilka kolejnych brameczek.
Po dwudziestu ośmiu latach wspaniałej sportowej kariery Gianluigi Buffon powiedział dość i już oficjalnie zakończył karierę. Mówię oficjalnie, ponieważ te informacje przekazał Fabrizio Romano. No i w przypadku tak ważnego wydarzenia, gdyby nie był pewny tego, co mówi, a raczej pisze, to takiej informacji na pewno by nie opublikował. A wracając do włoskiego bramkarza, to o jego zakończeniu kariery mówiło się tak naprawdę od kilku miesięcy i każdy zdawał sobie sprawę, że prędzej czy później ten dzień musi nadejść, no i w końcu nadszedł. Sam zawodnik zapewne ogłosi to za kilka dni i wtedy także będziemy mieli okazję, aby podsumować sobie jego wspaniałą karierę. Edinson Cavani oficjalnie dołączył do Boca Juniors, a ostatnio odbyła się nawet jego prezentacja, która, nie ma co ukrywać, robi niemałe wrażenie. Stadion był wypełniony aż po brzegi, a sam Urugwajczyk podpisał umowę do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a to z tego powodu, że jego głównym celem jest przygotowanie formy na ostatni wielki reprezentacyjny turniej, jakim będzie oczywiście Copa America. Diego Godin ostatnio ogłosił zakończenie kariery i ostatnio rozegrał ostatni pojedynek. Urugwajczyk w tym momencie występował w argentyńskiej lidze i grał dla ekipy Vélez Sarsfield, a w niedzielę on i jego koledzy przegrali pojedynek z Huracanem jeden do zera, a jest to drużyna niżej notowana w tabeli. To sprawiło, że jego pożegnanie udane na pewno nie było. Jednak porażka w tym meczu była najmniejszym zmartwieniem tego zawodnika. Piłkarze po przegranym meczu wrócili na klubowy parking po swoje samochody, a tam czekali na nich wściekli kibice. Przyjechaliśmy, żeby zabrać nasze samochody i wrócić do domu. Wyszliśmy i było już ciemno, kiedy nadjechały na nas samochody. Było ich prawdopodobnie pięć lub sześciu. Uderzyli mnie dwa razy w twarz, chwytając za kurtkę. Byłem zbyt przestraszony, a moi koledzy z drużyny nie chcieli wracać do domu, na wypadek, gdyby byli śledzeni. Zatrzymali samochód przede mną, chcieli, żebym wysiadł z mojego i powiedzieli, że strzelą mi w nogi. Na pewno nie takiego pożegnania z piłką nożną spodziewał się Godin. Na dziś to koniec, dzięki wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu, który w tym momencie wyświetlił ci się na ekranie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!